Witajcie na kanale Wokół Parlamentu, Kronice polskiego życia politycznego. Bez zbędnego przedłużania zapraszamy na film i zachęcamy do obejrzenia materiału do końca.
Szczęść Boże. Konferencja prasowa Konfederacji w silnym składzie. Kolega poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej Krzysztof Mulawa i w mojej skromnej osobie nasza reprezentacja w parlamencie eurokołchozowym. A stajemy tutaj dzisiaj, by odnotować obecność w Warszawie Reichsführerin von der Leyen w związku z rozpoczęciem polskiej prezydencji w Unii Europejskiej. Ta cała prezydencja, ta cała Unia Europejska to oczywiście, szanowni państwo, przedsięwzięcie fasadowe, nie mające dla Polski i dla świata realnych, zbawiennych skutków, ale obecność pani von der Leyen zaznacza nieubłaganą kontynuację wszystkich złych, katastrofalnych, antypolskich, antyeuropejskich, antyludzkich polityk eurokołchozu. I Konfederacja w tej sprawie wypowiada się jasno, w telegraficznym skrócie. Von der Leyen persona non grata w Warszawie, w Polsce, wśród wolnych, normalnych ludzi. Natomiast Konfederacja jak zawsze murem za polskimi rolnikami, których protesty będą trwać przez cały dzisiejszy dzień. Od najbliższych godzin spotkamy się z polskimi rolnikami pod przedstawicielstwem Eurokołchozu w Warszawie, aż do wieczora, kiedy to notable wierchuszka warszawska i brukselska będzie fetować to propagandowe przedsięwzięcie w Teatrze Wielkim w Warszawie. To troszkę jak z Dziadów części trzeciej, taki bal u senatora i tam pada taka kwestia, coraz nam z Moskwy nasyłają samych łajdaków stek. Dziś jak w lustrzanym odbiciu, nie z Moskwy, a z Brukseli przyjeżdżają do Warszawy ludzie, którzy niczego dobrego nie mają Polakom do zaoferowania, zwłaszcza polskim rolnikom, ponieważ Zielony Ład dzisiaj dla zmylenia polskiego i europejskiego rolnika inaczej nazywany, mówi się już o dialogu strategicznym. Ten cały dialog strategiczny po prostu jest ostatecznym rozwiązaniem kwestii polskiego i europejskiego rolnictwa. To rolnictwo wzięte w imadło, otwarte na produkcję ukraińską i produkcję argentyńską. Z jednej strony preferencje dla Ukrainy, Dopuszczenie do nieuczciwej konkurencji, w której polski i europejski rolnik nie może się ostać, dlatego że polski rolnik musi spełniać coraz bardziej wygórowane, wyśrubowane normy, podczas gdy tam na wschodzie produkuje się ziarno, produkuje się rozmaite, rozmaite dobra, które nie muszą spełniać żadnych wyśrubowanych warunków. A z drugiej strony umowa Mercosur, czyli otwarcie rynku europejskiego na produkcję z Ameryki Łacińskiej. No i powtórzmy, Endlösung. Ostateczne rozwiązanie polskiego rolnictwa, zwłaszcza że dialog strategiczny zakłada jeszcze większe utrudnienia, rozszerzenie haraczu, podatku za emisję dwutlenku węgla także na rolnictwo. To, co do tej pory, jak niektórym się zdawało, dotyczyć miało tylko wielkiego przemysłu, handel emisjami, to ma dotyczyć także produkcji rolno-spożywczej. Temu się sprzeciwiamy. Sama osoba pani Ursuli von der Leyen to jest, szanowni państwo, to jest postać, to jest osoba, którą stosowniej byłoby zapraszać na przesłuchania prokuratorskie i stosowniej byłoby gościć na ławach oskarżonych przed sądami i trybunałami. Przypomnijmy, pani Ursula von der Leyen w swojej mowie inauguracyjnej na rozpoczęcie trwającej kadencji Parlamentu Europejskiego odwołała się wprost i bezpośrednio do Ventotene, manifestu z Ventotene Altiero Spinellego. Kto sięgnie do tej lektury, ten przekona się, że jest to program anihilacji narodów europejskich, to jest program likwidacji prywatnej własności. Jak traktowalibyśmy kogoś, kto by miał dla nas taką ofertę polityczną? Jak traktowalibyśmy obce państwo, które dążyłoby do likwidacji własności prywatnej i narodowości polskiej? Traktowalibyśmy taką osobę i takie państwo, taką organizację jako wroga. A zatem spójrzmy prawdzie w oczy. Dzisiaj do Warszawy przybywa nasz wróg, którego celem jest doprowadzenie rozmaitymi politykami, w tym właśnie Zielonym Ładem, Niebieskim Ładem, Tęczowym Ładem, Paktem Migracyjnym, doprowadzenie do likwidacji narodowości i państwowości polskiej. Dlatego, kiedy stwierdzam Ursula von der Leyen persona non grata w Warszawie, to nie jest to żadna figura retoryczna, nie jest wymagana żadna licencja poetycka, żeby zinterpretować moje słowa. Proszę je interpretować jak najbardziej dosłownie.
Poza odwołaniem do manifestu Altiero Spinellego, takiego eurokomucha założyciela, którego imię i nazwisko figuruje na frontonie głównego gmachu siedziby Parlamentu Eurokołchozowego w Brukseli. Pani von der Leyen jest przecież notorycznym podżegaczem wojennym. Pani von der Leyen usilnie propaguje eskalację wojny na wschodzie i nie tylko zresztą, ponieważ pod jej przywództwem Unia Europejska angażuje się również w eskalację innych konfliktów wojennych poza konfliktem rosyjsko-ukraińskim. Czy te działania nie wyczerpują znamion kodeksowego, opisanego w kodeksie karnym deliktu, jakim jest udział w przygotowaniach do wojny napastniczej? No to jest właśnie pytanie dla prokuratorów i dlatego, e, dlatego wyobrażam sobie, że w normalnym świecie i w wolnej Polsce na panią von der Leyen czekałby prokurator, a nie e, serdeczne przyjęcie na szczytach e, władzy. E, pakt migracyjny, e, wszystkie te działania, e, które przenoszą na nasze terytorium, na terytorium Polski i całej Europy zjawiska społeczne, które skutkują drastycznym obniżeniem bezpieczeństwa publicznego. I to jak drastycznym, to widzieliśmy w ostatnich dniach, chociażby w Niemczech. Czy tego sobie życzymy w Polsce, czy chcemy w Polsce takich tragedii, takich ekscesów, takich zbrodni, których ofiarami padają niewinni, bezbronni cywile? Nie, nie sądzę, by ktokolwiek przy zdrowych zmysłach mógł sobie tego życzyć, a zatem nie powinniśmy podejmować w Polsce Urszuli von der Leyen, która jest zadeklarowaną propagatorką takiej polityki, która właśnie takim uszczerbkiem bezpieczeństwa publicznego skutkuje. No i wreszcie warto o tym przypomnieć, pani von der Leyen była zaangażowana w totalitarny projekt sanitarystyczny pod pretekstem mniemanej pandemii. Miało to również aspekty aferalne, handel eksperymentalnymi medykamentami, które były zamawiane hurtowo przez rządy także europejskie i przez Unię Europejską. To wszystko, to wszystko składa się na całokształt dokonań pani Urszuli von der Leyen, które, które to dokonania mają charakter deliktów kryminalnych. W żadnym wypadku Polska nie powinna fetować takiej osoby. Rząd Rzeczpospolitej Polskiej nie powinien być gorliwym wykonawcą zleceń, które przychodzą do Warszawy z Brukseli. Pan poseł Mulawa.
Ursula von der Leyen, persona non grata nie tylko w Warszawie, to jest persona non grata w całej Polsce. W całej Polsce. Szanowni Państwo, pod pozorem dbania o czyste środowisko, eurokraci, a na, na czele z panią Ursulą von der Leyen, która wizytuje dzisiaj Warszawę, nomen omen uprawiają brudną politykę e, skutkującą zniszczeniem polskiego rolnictwa, jak zniszczenie polskiego rolnictwa to i utratą bezpieczeństwa żywnościowego Polski. Polskie rolnictwo odczuwa negatywne skutki głosowań wespół w zespół Platformy z PiS-em, wtedy kiedy rozszczelniali polsko-ukraińską granicę, decydując się na napływ, masowy napływ i zalewanie wątpliwej jakości zbożem z Ukrainy polskich silosów, polskich magazynów. Tą taką nieuczciwą, bym powiedział, konkurencję ze strony firm ukraińskich, ale również innych firm ze, wschodni, ze wschodu odczuwają i odczuwali polscy przewoźnicy, którzy muszą konkurować z firmami ukraińskimi, które to firmy nie muszą spełniać wyśrubowanych norm europejskich, takich norm, jakie muszą właśnie już teraz, już od wielu lat spełniać polscy przewoźnicy, którzy odpowiadają za sześć procent polskiego P K B, a które to, a które to P K B będzie stopniowo zmniejszane przez to, że ukraińskie firmy przejmują polski rynek transportowy, polski i europejski. No i trzecią grupą i czwartą grupą gałęzią, która dzisiaj w Warszawie, do której my się również będziemy wybierali na ten protest z panem europosłem Grzegorzem Braunem, to są leśnicy i myśliwi, którzy muszą zmagać się, przepraszam za słownictwo, z ekoświrami z Ministerstwa Klimatu i Środowiska, których reprezentantem jest politolog, pan wiceminister Mikołaj Dorożała i inna pani wiceminister Urszula Zielińska, którzy to próbują tych dwóch przedstawicieli polskiego rządu przekonywać, że ich wiedza na temat leśnictwa jest dużo szersza niż leśników polskich, którzy nabywali tą wiedzę przez wiele, wiele lat i którzy mają tą wiedzę popartą dyplomami uniwersyteckimi. Szanowni Państwo, Konfederacja nie będzie dzisiaj tylko i wyłącznie na tym proteście. proteście. Konfederacja była od początku, od pierwszego dnia, kiedy polscy rolnicy dwa lata temu zdecydowali się na na blokadę polskiej granicy, polsko, polsko-ukraińskiej granicy w Medyce. My wtedy byliśmy, nie, nie oczekując żadnych fleszy, my wiedzieliśmy, że to są ludzie, którzy chcą zadbać o polski interes. My byliśmy również z przewoźnikami, kiedy polscy przewoźnicy w Tuchowiczu, w powiecie łukowskim po raz pierwszy gromadzili się na hali sportowej w jednej ze szkół i organizowali swój pierwszy protest. My również od zawsze byliśmy z polskimi leśnikami i z myśliwymi. My wiemy, że te grupy społeczne, oczywiście nie tylko te grupy społeczne, ale, ale te grupy społeczne wiedzą, na czym polega polski interes i my będziemy z nimi również dzisiaj na protest, na tym proteście i zapraszamy nie tylko przedstawicieli oczywiście tych grup społecznych, ale przedstawicieli całego narodu polskiego, którym Drogi jest interes narodowy, którzy rozumieją, że pani Ursula von der Leyen działa w sprzeczności z polskim interesem narodowym, a polscy rolnicy, polscy leśnicy, myśliwi i przewoźnicy działają zgodnie z polskim interesem narodowym.
Podziel się swoją opinią i weź udział w dyskusji. Zostaw komentarz i udostępnij materiał na swoich social mediach. Po więcej filmów tego typu kliknij w miniaturkę playlisty lub najnowszego materiału na naszym kanale. A my dziękujemy za Twój czas i pozostanie do końca.